Hm? Misiu? No tam brzuchem dobra.
Co mu zabierasz?
Nie zabieram.
Był szybszy. <laughs> A wcale na to nie patrzy, wcale się tym nie bawię.
Mniam, mniam.
Widziałem ten sz- szelmowski uśmiech, teraz rzucę z drugiej strony.
Dawaj, Kasper, rzucaj, rzucaj!
To ile Kacper ma już miesięcy?
Pięć. To znaczy jutro skończy pięć, ale...
No patrz na mnie, jak do mnie mówisz.
Nie, to znaczy... Um, a jutro skończy pięć, ale...
Masz ser we włosach.
Serio? Gdzie?
Teraz już pewnie na palcach. A może to łupież? Teraz rzucaj, rzucaj!
A jak mu sprytnie trzyma rączkę, patrz. Daj się dziecku bawić.
Zmyłka!
Ej, trzeba dać mu więcej zabawek, bo tak to Nina sobie radzi z dwoma.
O nie! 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 O nie! O Martyna!
Ale szybko zjedz kolację, szybko zjedz kolację. Co za dużo to niezdrowo.
Co za dużo to nie kobiet.
Już mam pomysł. Zostaw mu tego misia. Jak mu spadnie, to będę dodawać i Kacper się tym bawi, zrzuca i ja biorę te dwie rzeczy, nie? No tutaj jest.
Plan jest niezły, zaraz zobaczymy jak z wykonaniem.
A nie, jednak nie. Co chcesz?
M zaczął od kluczyków.
Kluczyki.
Nie, smoczek. Kluczyki, smoczek, misiu. Autko.
M- misiu.
Everything!
Hmm.
Kacper obmyśla strategię.
Jakby tu cię przechytrzyć.
O nie! Mamo, nie nagrywaj!